Niedziela, msza święta. Jestem w kolejce do spowiedzi. Nie chciałem tu być, ale jak trzeba, to trzeba. Jest coraz bliżej mojej kolei. Słyszę tylko puk puk i ktoś wchodzi i wychodzi. Stoję, stoję i nagle jakaś kobieta do mnie podchodzi, taka sześćdziesiąt plus pięć na dziesięć i się pyta.
Przepraszam, gdzie tu jest spowiedź?
Ja się na nią spoglądam i z niedowierzaniem oraz niepewnością mówię, że tutaj. Wskazując palcem na konfesjonał. Ona się pyta.
A gdzie ksiądz spowiednik?
No tutaj, w kredensie.
Że gdzie?
Dopiero po chwili ogarnąłem, że powiedziałem kredens.
Ale jak w kredensie?
Nie odzywałem się przez chwilę, po czym powiedziałem: Przepraszam, e, chodziło mi o konfesjonał. Kobieta spojrzała się na mnie ze zdziwieniem, pokręciła głową i odeszła. Pomyślałem sobie wtedy, kto z nas miał bardziej nierówno pod sufitem? Patrzę, że nadeszła moja kolej. Wchodzę do środka, zamykając za sobą drzwi. Klękam i zaczynam się drżącym głosem spowiadać. W, w imię Ojca, Syna i ten. Ksiądz przerwał.
No i co dalej?
Niech będzie pochwalony.
Kto pochwalony?
Ja już czerwony na mordzie odpowiadam. Hehe, Jezus Chrystus oczywiście.
Na wieki wieków. Amen. Bóg niech będzie w twoim sercu, abyś skruszony w duchu wyznał swoje grzechy.
Yy, jestem stuleją.
Kim?
To znaczy młodym kawalerem. Eee...
Ostatni raz.
A tak, tak. Eee... Ksiądz wzdycha i mówi.
Spowiadałem się.
Yy, tak, ostatni raz spowiadałem się trzy komunie temu.
Przepraszam, kiedy?
No, trzy komunie temu. Ksiądz trochę zakłopotany.
Ale jak trzy komunie temu?
Yy, no, trzy komunie temu. Ksiądz miał coś powiedzieć, ale ja szybko odpowiedziałem do widzenia. Wstałem, a ksiądz nerwowym szeptem do mnie.
Młodzieńcze, co ty robisz?
Wychodzę. A, i niech ksiądz schowa tą butelkę wina i kielich, bo wszyscy widzą. Ksiądz ewidentnie zawstydzony, nerwowym szeptem do mnie.
Ci, cicho, ciszej mów. Chodź, chodź, to ci poleję, nikt nie zauważy.
Uśmiechnąłem się. I zaczynam znowu klęczeć przy kratce. Ksiądz nalewa do kielicha wino i mi podaje przez wylot, ale niestety się nie mieści. Ksiądz w takim razie wciska szyjkę butelki przez otwór i wlewa prosto do mojego gardła. Zaczynam pić wino z księdzem. Raz jeden, raz drugi. Łyk za łykiem. Siedzę tam już z dwadzieścia minut. Mohery już wkurzone. Ksiądz wyciąga drugie wino. I znowu to samo. Gdy już wszystko wypiliśmy, ksiądz powiedział lekko pijanym głosem.
Teraz uzyskasz rozgrzeszenia dziesięć komunii.
Mówię, Bóg zapłać, po czym całuję stułę.
Mam nadzieję, że nie powiesz nikomu o dzisiejszym rozgrzeszeniu.
Tajemnica spowiedzi! Po czym zapukałem, a ksiądz wyszedł z konfesjonału krzycząc.
Następny!